Pokażę Wam recenzję wieży z Samsunga. Nie jest to może jakaś superowa wieża, która ma nie wiadomo jakie głośniki do basu, lecz taką też posiadam. <clears throat> Jest to wieża posiadająca przyciski u góry. Mamy. Tu się pozdaj, że wkłada kable. Tak, tu się wyciąga. Reset, przód, stop, no i inne takie przyciski, regulowana głośność. Głośniki do tego są małe, ale bez problemu możecie tutaj włożyć sobie wzmacniacz, czy co tam chcecie. Po aktywowaniu wieży pojawiają się kwadraty. Do wieży oczywiście chyba nie wchodzi Bluetooth, a to możemy... Mamy. Ja używam tego kabla do podłączenia telefonu. Takie kable tu do podłączenia naszych przemiłych głośników. Kolejny kabel to jest H D chyba. To też jakiś inny. <laughs> A tu mamy kolejne głośniki do podłączenia tego ustrojstwa, tego o. <clears throat> Więc o, możemy podłączyć telefon i sobie posłuchać. Więc tak. Mamy głośnik. Fajnie nam pokazuje, jak w takich grach typowo kwadratowych. <clears throat> Mamy. Głośniki działają, jak sami widzicie. Jeden i drugi harczy. <clears throat> Mamy o, U S B. Aha, to są do zmiany podłączenia, czyli mamy U S B. Aha, okej. U S B bodajże łączało się z tej strony, gdzie mamy resztę kabelków. Mamy tutaj U S B. Możemy tu bez problemu podłączyć. Jak i zarówno użyć kabla. Kabel jest chyba do zakupu osobno. Nie jestem do końca pewny, bo dostałem tą wieżyczkę od wujka od razu z kablem zakupionym. Więc nie wiem, chyba się kupuje osobno kabel, a może był w zestawie, nie wiem. Lecz Samsung się postarał. Jeżeli będziecie chcieli, mogę nawet zrobić recenzję głośniejszego, yy, głośniejszej wieżyczki, która ma ostry beat, ostry bas. Więc yy, co tu dużo mówić, tak właśnie wygląda ta wieżyczka, więc żegnamy.